Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze.
Wielki Post jest czasem uważnego spojrzenia na krzyż. Na krzyż, który jest wyznaniem miłości Boga i źródłem nadziei dla człowieka. Właśnie przez krzyż Bóg mówi każdemu z nas, jak bardzo nas kocha. Takie uważne spojrzenie na krzyż potrafi zrodzić wiele cudów. Cud pojednania i pokoju, cud uzdrowienia chorych relacji międzyludzkich, wyzwolenia z nienawiści, koncentracji na sobie, wolności od zła, solidarności z najsłabszymi. To wszystko może urodzić się, gdy z wiarą i miłością i wdzięcznością patrzymy na krzyż.
Bardzo dziękujemy księdzu biskupowi za obecność i za to, że w tym kościele stacyjnym, który dzisiaj tworzymy i w którym łączymy się z modlitwą Kościoła Powszechnego w Rzymie, ale także i Kościoła Krakowskiego, staramy się wzrastać w Bożej łasce, a także w rozważaniu Bożego Słowa. Dziękujemy księdzu biskupowi za Słowo Boże, za przybliżenie nam tajemnicy krzyża i naszego zbawienia i Bożej miłości, która jest bez granic, ale także i za modlitwę.